Cześć, z tej strony Miłosz. Dzisiaj no nie ma mojego kole- kolegi, więc będziemy musieli w coś sami zagrać. Ja no, sam zagrać. Nie wiem, dlaczego w ogóle nie odbiera. Nie wiem, może ma coś zadane. Nie wiem, no. Nie wiem, to zagramy w... Nie wiem, ja jeszcze nawet wybieram. To trochę dziwne. Nie wiem, zaczniemy jakąś gierkę po prostu. Hmm, szybko. Uuu, to zawsze było ciekawe. To akurat grałem. No, to będę sam grał <laughs> może. Chyba że do kogoś dołączę. No. Więc wchodzimy. I będę musiał za niedługo o jeden, nie, jeden chłopcy, dwa chłopy. Nie, chyba jeden. Nie, dobra. Mi się coś pomyliło. Dobra. E, dobra, dobra. Są dwie osoby, tu dwie osoby, ja będę sam. I no, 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 może sobie chociaż ten. Chcę sobie ten. Oh no, oh no. O. To bez sens trochę. No. Jak... A, za zero tu jest, było zawsze, no. Za zero, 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 no. O, no. A no, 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 nie, nie. No, on nie ma nic za zero. Nie, jest. No. To. Ja miałem coś innego. Tun, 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 tun. Nie wierzę. Rozwaliłem! Jak? <laughs> Ja. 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 K. No trochę słabo, że będę sam grał. Tak, tak gdybym chociaż tam z moim kolegą pograł od razu. Łe. A, ej, nie, nie widzę, ile ja mam kaszu. Kurde. Albo ślepy ja. A, no. Jumpa nie mogę. O. Czekaj, labor. Mm, jestem, mam tylko dwadzieścia osiem.
O, będę musiał ten, bo nic tu chyba nie jest za dwadzieścia ani za osiem. Za pięćset? Mówisz serio? Ej, czy ja mogę zająć dwa atuty te? No nie! Jakie głupie, kurna. Ale laguje, nie laguje czy nie laguje w sumie? B. B. Nie, dwieście, pierwszy do dwieście pięćdziesiąt. Czemu coś się tak... A, ale będzie długi chyba. Bardzo. Bo nie ma nikogo tu. O! Już wiem, na co mam się przygotować. No, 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 chcesz? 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 No. To nie zadzieraj ze mną. I tak <laughs> zacząłem dopiero. Nie, ja nie, jeszcze nie miałem to. No. Eee, muszę. Musi ja. Ja muszę. A ta, od tamtego serwera już ktoś się... Nie. Nie, ktoś tam. Ja zawsze z kolegą robiłem takie, że tam był ten konwejor. E, mi się pomyliło. I tak robiliśmy, że ja skakałem, że on szedł na moją głowę i on zabierał zawsze to. Śmieszne to było. O, trzydzieści dwa. Bo wiecie co, wiecie? Wolę do kogoś. Yy, dobra, my musimy zmienić serwer. Lefta muszę niestety zrobić. Lew, lew, lew. Ja myślę, że ja dołączę do innego. Mam nadzieję, bo pięć minut trwa. Nic. Albo po prostu coś innego zagramy. Dobra, takie zmieniane, nie dziwne. Dun, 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 dun. Hmm. Teraz będziemy prawie patrzeć. No pewnie już jest... Dobra, to może to, a jak nie to, to jeszcze tamto. <laughs> Ja pięć minut już tak gadam. Prawie sześć. A, super! Szukałem tej gry kilka lat.
Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. A tu można latać. <laughs> O, a tu double jump by now. A to pięć K. Jeszcze pięć zloty, a ja nawet tyle nie mam. O, muszę. Op, op, op. No op. Muszę tam o ci. Pum, pum. Aj, pum, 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 pum. Aj. Indeed so. Cia, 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 cia. Tak, i teraz tam. Jej! Ja! Się udało ci złapać. Mam czterdzieści ci. A to jeszcze są monety po całej tej. Ja zapomniał. No i tak, już mam pięć końców. Za te pięć końców to nic nie kupię pewno. A sól? Ja na sól. Uuu. Eee. <laughs> Jakie śmieszne. Na arenę ja. Ja na arenę. Ja w ogóle nigdy... Ja nie wiem, co ja tu mam. Uuu. O kurczę. Ja chyba oszalał. Ja oszalałem. Umówię ci. Du, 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 du. Uciek ja uciekam, ale oto to stąd mówię ci, że ja uciekam. U, mu, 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 mu. Oj, a to bo, bo ja nawet głupi. Za, poza mapę. Nie umiem. Bum, aj. Czemu to trade? O, pfu. Mm, ej, na drzewo da się stanąć. Ciup, ciup. Dobra, double jumpa na, na drzewo! Nie, kupię. Ja się boję. A, ja się boję! Ja się boję! O nie. Dwa, jeden. Du, du. Du, du. Dobra, jakie... Ja trochę niespokojne to jest. O, ci, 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 ci leży, ci leży. Mam ci, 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 ci. Pięć ci dostałem. Dobra, zbieramy ci, potem, a po tych ci, gdzie ci, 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 ci.
Ci, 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 dobra. Dobra. Pff, pff. O, skillsy. A nie, to dopiero skillsy sobie. O, nef... A, shurikeny przecież można jeszcze. No, a, ci jeszcze. No to chi to jest bardziej potrzebne chyba. Pieniądze. Takie. O, jest, mam C G. Dobra. siedemdziesiąt pięć chi. Żebym miał nowy ten. Ja chyba nie przejdę tej gry. <laughs> Chociaż w kawałku. Czajcza. Pum. Muszę chi zebrać. Chi, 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 chi. sześćdziesiąt pięć. Jeszcze dwa. O, mama, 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 ma. A dobra, mam. Yeah, boy. O, no, trade. No nie umiem jak. No. Dobra, yeah, boy. Yeah, boy. Sales. Dobra, jak dam nawet sales, to będę i tak bliżej. Tej końców. Um, um. Ciała. Um. Um. E. Bum, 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 bam, bam. B. A, to jest... O! Miłosz. Opanuj się. Po co ja biorę udział w tych arenach? O, mam pojedynczy skok. Chyba. Tu, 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 tu. Leżę? Dobra. A ja głupi. Ja głupy. Ja, ja, ja. Dobra. Siup, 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 siup. Ciup, ciup, ciup. Pum, pum, pum. Muszę sobie zwiększyć skok, ale to jeszcze dużo. Bam, bam, bam. A, o, o, o. You are king of the hill. Ej, to jest trochę... Ej, da się! Bo jak jesteś king of the hill. No. No to teraz tylko siedzieć tu, tylko nikt <gasps> nie pokona. Nie może cię pokonać.
I'm the king. You are king of the hill. I'm the king of the hill. Ej, czemu tak się przybli... O, ja tak nie lubię. Nie. O, mam w końcu. Zero. Au, trzydzieści koł. Ej, sup dla takiego, wiesz, pierwszego. Pff, pff. Pff, pff. Mogę być king of the hill. Tylko pff, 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 bum, bum, bum. Dobra. Dwum. Apa, sium, balium. Pum, pum. O no, już trzynaście minut trwa. O. E, mm, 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 mm. Ej, mogę sobie teraz zrobić w sumie zrzut ekranu, bo jakoś trzeba zrobić miniaturę. Paj. E, dobra. I, i, pum, pum. Jak jest dobra. Mm, o, to na górze. Dlaczego teraz się dopiero tym zajmuję? Powinienem to w sumie po filmie chyba robić. Albo w trakcie filmu. O, Queens, Queens, jakiś Queens dziwny. Mm, mm, mm. O, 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 dobra, mam, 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 au, au. A no czemu tak? Du, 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 du. Ej, jak się robi miniaturkę. O, dobra, mm. Coś mi chyba wyjdzie. Miniaturka jest dobra, ale... O. Ip. O, mam już zrzut ekranu. Ekranu. Dobra. Dobra, dzisiaj będę chodził na same areny i będziecie patrzeć jak tylko... Wiecie. Ja będę skakał. Pum, pum. Ale głupio trochę. Bo nie są tacy dobry. Ży, ży. Jakbym miał Robuxy. Please, my one Robux. Jakbyś poprosił. O dobra, o jest. O, niebo, niebo. Oj, byłem na niebie. Buź, buź, buź. Ej, co się z nim stało?
E, ja głupi. Ja głupi, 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 ja głupi. O no. Ej, zacięło mi się. Ej, zacięło. Pff. Zacięło. Ej, co to? A, to jest mega skill. Dobra. Ej, no. Skakanie mi się zbiło. Ej, ale on nas atakuje. Czekaj. Dżun, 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 dżun. Jestem skoczek wiewióra. Dobra, trochę dziwne. Jeden, two, siu. Pu. Ej, czemu ja tak wysoko? Ciu, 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 ciu. E, hej, tata. No. Od. Tu, tu. Tu, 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 tu. No. Bum, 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 bum. Ale muszę tylko rozwalać. Dobra, muszę sela. O nie, na selu już. O! Czemu to się psuje? Um, ale gdzie jest to? Aj, dobra, głupiam. Dobra, ile to trwa to męczenie? No siedemnaście minut. Hmm. Więc pa, dobra. Trochę nie za bardzo fajne mi wyszło, więc pa, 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 pa.